Jak się nazywa? Nie wiemy? Ja wiem. Nawet jeden mały gest, jeden dotyk nieba, żeby znaleźć w każdym z nas. Dawajcie latareczki, dawajcie, dawajcie. Jeden wspólny wielki raj, który da nam skrzydła i pozwoli dotknąć gwiazd. To dla takich chwil całe życie wędrówką. Jeden dar, jedno własne skrzydło, żeby potem poczuć wiatr. To dla takich chwil całe życie w szaleństwie. Oto mam moje małe niebo, oto mam moje małe piekło, oto mam moją wielką ziemię, oto mam moje małe niebo, oto mam moje małe piekło, oto mam moją własną ziemię. Dlaczego spadam jeden świt, żeby wznieść się ponad mrok? Śpij, aniele mój, może sen uchroni cię przed moim złem. Oto mam moje małe, oto mam moje małe, oto mam moją wielką, oto mam moje małe, oto mam moje małe, oto mam moją własną ziemię. Dlaczego spadam? Jeden mały, wielki świat, dziwny świat w szaleństwie, poszukując rajem niespełnionych marzeń. Tutaj dzień po dniu gaśnie to, co sprawia, że przemija ból.
Dlatego spadam. Bardzo was kochamy, zresztą wiecie o tym. Dzięki za wspaniały, niesamowity rok, te czterdzieści lat. To dzięki wam tu jeszcze jesteśmy. Także uważajcie na siebie. Do zobaczenia w następnym roku. To jest ostatnia piosenka z tego właśnie teraz.